Cześć Jacku. <laughs> Cieszę się, że siedzimy w takim świetnym miejscu. Jest tu tak dużo tego wszystkiego. Powiedz mi, od czego zaczniemy opowiadać? Co tu się dzieje? O co chodzi w ogóle?
No faktycznie.
Głowa pęka.
Tak, jest tego dużo, ale to tak jak w ogóle opis do wystawy napisała Marta Ludwiszewska. Nie jestem dobry w te rzeczy i postanowiłem poprosić ją o to, bo ona jest takim moim powiernikiem graficznym trochę. Jak wróciłem do Polski po studiach, to zaoferowała mi nocleg i od tamtej pory jakby przegadujemy wszystkie projekty, się kumplujemy i w sumie no, bardzo dobrze się znamy, jeśli chodzi o... Ona czuje to, co ja projektuję, ja wydaje mi się, że czuję to, co ona robi i jakby wie, zna tą jakby moją drogę i to, co napisała w tym opisie, że tu jakby w mojej pracy chodzi o trochę dziwnie to zabrzmi, ale o ilość, a nie o jakość, bo no faktycznie robię dużo rzeczy, nie wszystkie są super i inne są lepsze, gorsze, na niektóre nie mogę już patrzeć, ale generalnie to jakby pokazuje te 10 lat, które jakby przeszedłem, jeśli chodzi o projektowanie graficzne. I mamy tutaj przede wszystkim na sekcję.
I co my tu mamy? Bo to jest podzielone na sekcje, prawda?
Tak, widać, że chyba plakatów jest najwięcej, więc chyba nad tym można powiedzieć, że najbardziej się skupiam. Już skupiałem. Poza tym są logotypy, znaczki w różnych odsłonach, od kubeczków przez ubrania i płyty. No i generalnie różne inne rzeczy drukowane. Możemy mówić o książki, tak, dzisiaj premiera, to nie jest hip-hop rozmowy 3, polecam.
Książki. Można się popłakać.
Zaproszenia ślubne, tak. <laughs> Zaproszenia ślubne, ulotki. Także generalnie pełne spektrum chyba projektów, to co człowiek może wytworzyć, jeśli chodzi o druk, to tutaj jest. Plus dwa dodatki w postaci, wydaje mi się, mam nadzieję, że kiedyś zamknięcie galerii minie i będzie można przyjść i podotykać szkicowników właśnie z ostatnich 10 lat, których jest około 60 sztuk.
Tak.
I pooglądać zdjęcia, I chociaż nie jestem fotografem, ani w życiu bym się tak nie nazwał, to są one bardzo wydaje mi się, nieodłączną częścią mojej pracy, bo po prostu zbierają inspiracje do projektów i dokumentują stan jakby na dzień dzisiejszy, gdzie jest podróż przez... To też chyba też nie ma to bezpośrednio związku z wystawą, ale tak jak zresztą koleżanka Marta, o której już wspominałem, wymyśliła pseudonim Znajomy Grafik, że trochę tak jakby jestem tym znajomym grafikiem i znam trochę osób, bo jakby moja praca wygląda na tym, że po prostu przez pewien czas po powrocie do Polski pracowałem w różnych miastach, od Krakowa przez Łódź po Warszawę, Lublin, tak generalnie rzucałem się po różnych studiach, bo jakoś nigdy nie mogłem zagrzeć w dłużej miejsca. No i przez to nawiązały się różne kontakty, różne projekty, od znaczka dla zlotu NATO w 2016 roku, przez reedycję płyty Dawida Podsiadło. Ale tak, generalnie tu jest moja praca z ostatnich 10 lat. Wszystko, co zrobiłem, jest w tej przestrzeni.
Okej, to może zacznijmy od plakatów, które są za tobą. Cała masa tego wszystkiego.
Liczyliśmy
Nie wiem, ile tego jest tutaj.
205 plus 30, 235 sztuk chyba tych za nami w formacie A3.
No to spore. Czy jest jakiś który projekt, który chciałbyś powiedzieć? Nie wiem.
Ostatni na pewno, albo jeden z ostatnich, ponieważ mam tą przypadłość, co pewnie większość kreatywnych osób, że nie lubi swoich prac, które są starsze niż chwila, więc na te zaczynają się w ogóle od 2010 roku, kończą się na ostatnim okresie, ale chyba te, które są dla mnie najbardziej znaczące, o dziwo, to te o zabarwieniu społeczno-politycznym, pewnie dlatego, jaka jest sytuacja w kraju obecnie.
Niż chwila.
I cieszę się bardzo, że mogę pomagać takim inicjatywom jak Pogotowie Graficzne czy Demokracja Ilustrowana. I tutaj właśnie jest jeden projekt promujący głosowanie w wybory do parlamentu.
Twój głos, tak?
Ostatnie, tak, dokładnie. Są dwie wersje tego plakatu, które można było sobie, Demokracja Ilustrowana publikowała, to można było sobie ściągnąć, wywiesić w oknie gdziekolwiek albo przyszerować na swoich mediach społecznościowych. I w większym formacie powinien być tutaj gdzieś plakat wspierający społeczności LGBT, taka wielka SK z tęczy.
I chyba bym powiedział, że ten ostatni plakat może być tym najważniejszym.
O, możesz pokazać. To jest ostatni, najnowszy jakiś, tak?
Nie, znaczy od tego czasu powstało jeszcze dużo, ale ostatni, który jakby...
No to tak, ale taki...
Ostatnim plakatem jest plakat Dużo do wystawy.
No tak!
Faktycznie, ale ten mógłbym powiedzieć, że ma jakieś dla mnie znaczenie. Raz, że bardzo podoba mi się forma graficzna i wydaje mi się, fajnie nawiązuje do klasycznego projektowania z lat minionych, a dwa, że no jest to dla mnie ważny temat, ponieważ jakby mam znajomych, którzy są źle traktowani w tym kraju, no i bardzo mnie to boli. I tyle. I chociaż nie wszyscy uważają, że jakiekolwiek takie nie wiem, zmienianie, publikowanie takich prac, czy nawet ich tworzenie ma jakikolwiek sens, bo generalnie nasi władcy mają to gdzieś i nie, w ogóle nawet pewnie tego nie zwrócą uwagę, to ja w tym widzę jakiś tam sens i jest to dla mnie ważne, żeby dawać, jakby wypowiadać się na tematy, które są dla mnie ważne.
My jako galeria to współpracowaliśmy z tobą przy jednej z wystaw, prawda?
Mhm. Podróż.
Zrobiliśmy podróż.
Tak.
Jest, właśnie zauważyłem dzisiaj zobaczyłem.
Kilkoma odsłonami. Tak, jest.
Ja akurat tobie zaproponowałem, żebyś z nami zrobił coś takiego, ponieważ chciałem, żeby to było wyjątkowe. I tak jak z tobą rozmawiałem, nie chciałem ci narzucać żadnych ram, w sensie co ma być na tym, czy to ma być typografia, czy ilustracja.
Mhm. Mhm.
I tak naprawdę dostaliśmy to, co czujesz, jak to ma wyglądać, to jest twoje.
Mhm.
I to też chodziło o to, żeby była dodana wartość do tej całej, do tego całego eventu, do całej otoczki.
Mhm.
Uważam, że fajnie to wtedy wyszło i wtedy powstało ile? 5 chyba plakatów, prawda?
Tak.
Bo 5 osób, każda osoba, która była, miała oddzielny kolor swojej wystawy.
Każde nazwisko. Mhm. I chyba, nie wiem, czy kompozycyjnie chyba się też trochę te literki były troszeczkę ustawiane.
Też, tak, też było przerzucane.
Jedno z fajniejszych, znaczy takie wzorowe zlecenie dla grafika chyba, bo fajnie jest dostać brief typu zrób plakat i w sumie to, co będzie, to będzie spoko.
A nie masz czegoś takiego, że nie jest na zasadzie, że ogląda człowiek twoje portfolio, mówi, no ja tego typa to ja chcę.
Jest. Mhm. Mhm.
Ja mu tylko powiem, co ma zawierać, nie wiem, plakat czy też logówka, albo nawet nie mówię, jeśli chodzi o logówkę, co ma być na logówce, tylko mówię mu hasło, ma się tym zainspirować i mam dostać coś zajebistego i później mam się chwalić tym, że to zrobił właśnie znajomy grafik.
Mhm. Mhm. Szczerze mówiąc, to rzadko, chociaż może ostatnio coraz częściej, ponieważ staram się mniej zleceń przyjmować i jakby dbać o higienę życia, ale przez to, że dzielę pracę na studio, w którym pracuję, czyli Motyw, i na pracę po godzinach, gdzie zajmuję się freelancerką. To jeśli chodzi o Motyw, to wiadomo, świadczymy usługi. Jesteśmy studiem graficznym i zajmujemy się brandingiem, więc klient jest bardzo ważny dla nas. Oczywiście chcemy projektować jak najlepsze rzeczy i które uważamy, że są ekstra, ale musimy się dostosowywać do jego oczekiwań, więc jeśli ja uważam, że kolor czerwony jest super, a klient uważa, że kolor zielony jest super, no to albo z nim dyskutujemy, albo po prostu wychodzimy z czymś innym i staramy się tak, żebyśmy i my, i on był, przede wszystkim, żeby on był zadowolony, no bo w końcu, jeżeli chodzi o branding, czy nie, no to jest tak jakby projektujemy jego jakby odbiór wizualny, jego markę, więc on ma się z tym dobrze czuć.
Krój.
A jeśli chodzi o projektowanie po godzinach, no to stawiam na pierwszym miejscu siebie, więc tak jakby jeśli pracuję dla generalnie zakresu kulturalnego i jednostek z tym związane, to chcę przekazywać to, co mnie głównie interesuje, jeśli chodzi o zabiegi różne graficzne w danym momencie. No ale wiadomo, że przez te lata już jakąś tam stylistykę sobie wypracowałem, więc można się spodziewać, w którą stronę projekt pójdzie. W zależności, czy będzie to właśnie okładka, płyta, czy plakat, czy identyfikacja wizualna. Jest tutaj kilka plakatów z... Jesteśmy obecnie w komunikacji z nadchodzącą edycją z takiego targów rzeczy ładnych krakowskich, które się nazywają Kiermasz. Kwestia jest taka, że ja chcę stworzyć fajny plakat dla każdej edycji, a oni chcą mieć przedmiot tak jakby marketingowy, który będzie służył do sprzedażowy.
Sprzedażowy.
I chociaż współpracujemy już ze sobą 3 albo 4 lata, to zawsze się spieramy. To się zawsze kończy kilkoma wersjami, bo najpierw ja wychodzę z projektem, który mi się podoba, później oni to kontrują swoim feedbackiem i później powstaje zazwyczaj jeszcze jeden, który jest wypośrodkowaniem. I gdzieś tam jest trochę mnie, trochę ich. Ja rozumiem, że no tak, ludzie przychodzą, chcą zobaczyć ładny obrazek, który reklamuje, że odbywają się fajne targi, gdzie będzie można kupić ładne rzeczy. No i to chyba takie rzeczy są, jeśli chodzi o projektowanie tych spraw, dla mnie najcięższe. Właśnie taki balans pomiędzy marketingiem i sprzedażą, a jakby środkami graficznymi użytymi do projektu.
Rozumiem. Czekaj, tak się zastanawiam jeszcze, czy o tych plakatach coś jeszcze, żebyś...
No, może przejdźmy do znaczków, bo w sumie...
Znaczki, znaczy może do plakatów winylowych, bo ich jest, szczerze mówiąc, plakaty winylowe, ich jest generalnie najwięcej.
A, tam z tyłu... Tak, to jest w ogóle...
Chyba bardzo gęsta współpraca i...
Tak, więc ta seria powstała dla takiej objazdowej giełdy płyt, Tysiące winyli. Ona chyba swoje apogeum miała w 2016 roku. Znajomy poprosił mnie do stworzenia identyfikacji dla tego wydarzenia, bo zwiedził całą Polskę chyba i niektóre miasta po kilka razy.
I po prostu każdej edycji w danym mieście towarzyszył właśnie mój print, którego grafika odnosiła się w jakiś sposób do tego miasta, do danego miasta i przeplecione to było z motywem płyty winylowej. Więc jest winyl jakby w centrum i mamy dodane jakieś tam środki graficzne, które identyfikują to. W Krakowie na barce mamy kupę płyt na barce, Kielce mają swoją koronę.
Mikołaj.
Tak, Rzeszów ma swój słynny pomnik na rondzie. Nie pamiętam, jak ten pomnik się nazywa, ale każdy wie, o który chodzi. Wrocław ma Krasnale.
Mhm.
Także takie proste zabiegi. Z tych plakatów swoją drogą bardzo dużo się drukowało. Zawsze jak byli w Krakowie, to się dziwiłem, jak wiele tego można spotkać na mieście i chodziło o to, żeby po prostu przyciągnąć uwagę kolorem i formą graficzną i żeby było wiadomo, że to są... Przyjeżdżamy z płytami i zapraszamy.
Dobrze, przejdźmy do kolejnego dużego zbioru, który jest też wokół nas, czyli znaki.
Mhm. Tak. Znaki graficzne. Jest ich, z tego co widzę, z tego co napisałem, 170 sztuk chyba, albo...
Dokładnie. Co, 200, 300, 170?
Tam jeszcze coś jest dalej?
Zbyszku, ile tutaj jest?
Czy nie? 205.
205.
205 znaków graficznych, tak.
No to dużo, dużo.
W ogóle przygotowując...
Niektóre znane mi, tak? Bo są tutaj takie rzeczy związane z Lublinem, typu First Floor, typu Festiwal Młodego Cydru.
Aha. Tak. Mhm.
Boże, co tutaj jeszcze jest?
Ty.
Vinyl Market to też mi znany.
Mhm. To było odświeżenie.
Dokładnie.
Właśnie ja jestem bardzo mało ortodoksyjny, jeśli chodzi o znak, bo przygotowując layouty pod te ścianki, przypomniała mi się druga wystawa znaków graficznych kilka lat temu, która się odbyła, została wskrzeszona przez Patryka Hardzieja, gdzie też były trzy moje projekty chyba.
Mhm.
Tylko tam był taki jeden mały element, że znaki musiały być wdrożone i musiały funkcjonować. Ja jakby przygotowując się do tej wystawy postanowiłem, że nie będę w ogóle na to zwracał uwagi, dlatego są tu wersje znaków, które w ogóle nie ujrzały światła dziennego. Na przykład First Floor oficjalnie Jacek wybrał jakiś inny projekt i to w ogóle nie funkcjonowało.
Aha.
Ale ten mi się do tej pory bardzo podoba, bo jest super minimalistyczny i bardzo fajnie obrazuje, jakby pokazuje budynek, nazwę i jest super prosty i do tej pory mi się podoba.
No tak.
I właśnie czasami są tutaj znaki, wersje znaków, które funkcjonują jako inne, ale po prostu niektóre mi się bardziej podobają, więc postanowiłem je tu umieścić. Albo wręcz wyciągnąłem je z szuflady, no bo po co mają tam leżeć, jeżeli to jest nie będzie bardziej odpowiedniego momentu, żeby je pokazać.
One są mega fajnie wyglądające. Te niektóre tak szczególnie przyciągają wzrok samą formą i kształtem.
No jestem jeszcze chyba z tej starej szkoły, to przez chyba nasz lubelski Wydział Artystyczny. To z jednej strony jest to plus, a z drugiej może minus, gdzie no, był nacisk, albo przynajmniej ja odczuwałem coś takiego na znalezienie swoich mistrzów, grzebanie w historii, w książkach i jeżeli polska szkoła plakatu i projektowania znaku opierała się głównie na motywach graficznych i no, na obrazie.
Mhm.
Może nie tak bardzo na liternictwie i z tego ja też wychodzę, także dla mnie właśnie obraz, nie tak bardzo litera jest tym takim głównym elementem, którym posługuję się, jeśli chodzi o projektowanie znaku. Chcę znaleźć coś, jakąś małą metaforę albo taki myczek graficzny, który odpowiadałby marce czy produktowi, który pasował.
No ale o to chodzi właśnie w takim znaku, żeby to po prostu nie było, wiesz, dosłownie, ale wyciągnięte coś, co będzie taką esencją tego wszystkiego, co będzie fajnie się komponowało z nazwą, tak?
Mhm. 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 Tak. Mhm. Mhm. No tak, no ale wiesz, generalnie ludzie mówią, okej, zaprojektuj mi logotyp albo coś tam. No, w motywie tak mamy, że ludzie generalnie bardziej chcą wyeksponować swoją nazwę, swoje nazwisko i ta...
Czyli typografia.
Tak, i jakby uwaga poświęcona, jakby znak graficzny jest takim mini detalem, jeśli się pojawia i w sumie nie jest tak ważny, gdzie ja z chęcią bym wywrócił w ogóle te proporcje i właśnie postawił, żeby po prostu dać komuś coś unikatowego, tylko dla niego i gdzie będzie mały dopisek, że hej, to jest moje, to jestem ja.
Na drugą, oczywiście. Rozumiem, że dla klientów robisz coś takiego, żeby to było ich i uniwersalne i żeby to nie było związane, że to jest znajomy grafik.
Mhm. Ich jak najbardziej, jak najmniej, jak moje. Mhm.
Okej, to rozumiem.
Znaczy ja wiem, że tu widać, jeżeli wiesz, wrzucimy wszystko w czerni i bieli, to gdzieś tam możesz znaleźć elementy wspólne, typu wszystko jest turbo proste, właśnie jest nacisk kładziony na obraz i w sumie bardziej po plakatach to może widać, że no gdzieś tam ten styl jakiś tam jest, ale no jak nigdy tym się nie kierowałem, nie chciałem, żeby to było coś, pod co do mnie ludzie się zwracają, tylko hej, jesteś dobry, lubimy twoje projekty, zaproponuj coś nam.
Z detalem jakimś. Rób coś, tak?
Tak, tylko zaproponuj coś nam naszego. Jakby my ci opowiemy, kim jesteśmy i poprosimy o twoją odpowiedź na to.
Naszego inspiruj. Ale na zasadzie takiej inspiracji oczekujesz?
No jeśli brief, tak, no brief jest inspiracją do projektu, tak? Poznanie klienta i jakby stworzenie projektu, który będzie im pasował.
No.
Za dużo mówię projektu.
Projekt projektowi, projektowany projektem.
Projekt, tak. Tak, wszystko jest zaprojektowane.
Poganiany.
Ale wiesz co, nie, jeszcze zgubiłem myśl wcześniej też, że to jest Ta wystawa wygląda też tak, jak wygląda i tu jak mówimy o tym znaku, jakby powiedziałeś, że ludzie muszą dorosnąć do pewnych rzeczy, żeby może je doceniać, albo tak to odebrałem, to wydaje mi się, że to jest troszeczkę już schyłek tego, co tu widzimy, bo no jednak logo jest małym dodatkiem w morzu po prostu identyfikacji wizualnej, coraz bardziej rozbudowanych brandingów, coraz bardziej generycznych rzeczy i podobnych i możliwe, że niedługo nie będzie potrzebne. Tu mamy, wcześniej rozmawialiśmy o modzie troszeczkę i nawet widać po niektórych właśnie domach modowych, jak unifikują po prostu i swoje jakby logotypy, tu Burberry i nie wiem, kilka innych jest po prostu praktycznie pisany tym samym fontem po prostu nazwa i cześć. I to jest spoko, no, znaczy pewnie ludzie, niektórzy to lubią, inni nie, ale finalnie oni takie są czasy, tego potrzebują i to też jest okej.
No tak. No to się pewnie też zmieni za ileś tam lat i tak jak wracają do starszych modeli, do starszych jakichś wizualnych rzeczy, to gdzieś to musi gdzieś znowu zapętlić, nie?
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. Mhm. Mhm. Tak. No jakby cały czas krążymy w kółeczku. Chyba ktoś by mógł powiedzieć, że już nic nowego nie wymyślimy, a jednak cały czas powstają nowe projekty
Dokładnie. W nowych odsłonach.
w nowych odsłonach, tak. Dokładnie.
Dobra, co jeszcze mamy? Co jeszcze mamy ciekawego?
Mamy poza tym coś, co z angielska, nie wiem, czy po polsku jest takie słowo, ale można by nazwać efemera, czyli po prostu wszelkiego rodzaju druki ulotne, od zaproszeń ślubnych, ulotek, naklejek, pocztówek.
Gazet, portfolio twojego.
Tak, dokładnie. Rzeczy, które lubię projektować i po prostu wysyłać innym, żeby dawać znać o tym, że żyję. Także małych, drobnych rzeczy. Po tych latach też doszedłem do wniosku, że to jest to, co najbardziej sprawia mi przyjemność, czyli małe projekciki. Nawet niech to będzie wizytówka czy naklejka 5 na 5 centymetrów, to pin, dokładnie.
Pin.
To ostatnio dla właśnie Lublow zaprojektowałem swój pierwszy i sprawia to niesamowitą przyjemność, dużo bardziej niż rozbudowany branding dla jakiejś dużej firmy. Bo to szybko robisz, szybko wchodzi w życie, możesz to zobaczyć właśnie, jak ludzie tego używają. W przypadku naklejek rozklejają i jest to duża frajda, kiedy widzisz, że po prostu coś, co stworzyłeś, żyje. Więc ekstra. Poza tym mamy kubeczki, mam sam, których na przestrzeni lat pewnie już kilka...
Mamy kubeczki, tak. Klasyczne kubeczki.
Tak, kilkadziesiąt stworzyłem, bo co roku jakiś projekt wskoczy i bardzo, bardzo odpowiada mi sama, te kubki w sumie nie musiały mieć żadnej grafiki, bo ich wygląd jest przepiękny.
No jest ich troszeczkę, masz ich, nie? Ile tam, z 10 jest?
Tak. No około 10 będzie.
No.
Ostatnio chyba rok temu stworzyłem serię związaną z Krakowem, gdzie właśnie słówka związane z tym miastem są w postaci ilustracji. To jest na przykład 33.
Tak podobno Krakusi rodowici mówią.
Mhm. 33?
33. Są pieniążki. To poza kubkami za płyty, tak.
Płyty, CD.
Płyty to była zawsze ważna, generalnie muzyka jest bardzo ważnym elementem tego, co robię.
Mów, mów.
Najwięcej zaprojektów, chociaż to też nie są jakieś zatrważające ilości, jeśli chodzi o grafików w Polsce, którzy zajmują, jakby specjalizują się w tym. Ja zaprojektowałem kilka w sumie, ale kilka fajnych.
Tak, dla asfaltu.
Czekaj, bo tu jeszcze karteczka od Dawida.
Jacek, kocham cię. No, Dawida.
No to może...
<laughs>
<laughs> Nie, to ja tutaj jadę na fejmie Bartka Walczuka i jego Awesome Studios.
No.
Gdzie jeśli chodzi o płytę Dawida, to jak wychodził Małomiasteczkowy, to Rafał Grobel zaprosił mnie do pomocy po prostu przy promocji tej płyty, bo materiałów było tyle, że po prostu chyba się nie wyrabiali z robotą. No i stworzyłem po prostu, albo przełożyłem kilka layoutów po prostu do promocji tego albumu. Ale już kiedy wychodziła reedycja z dodanymi wersjami live i remixami, Bartek Walczuk odezwał się do mnie, żeby zaprojektować tę okładkę. On miał oczywiście jakby plan i ogólny zarys idei tego wydawnictwa, ale jakby za projekt jestem odpowiedzialny ja.
Mhm.
I fajnie, bo jest to chyba taki... Fajnie zrobić płytę dla Dawida Podsiadło. Także pomimo tego, że nie jestem jego największym fanem, to się jaram. Tak, także to jest bardzo fajne. Tutaj w tym przypadku Tytus miał po prostu pomysł, chyba rzucił mi tylko w mailu temat rezerwowe psy i nawiążmy jakoś do tego.
Mhm.
No i jakby stąd jakby wyszły te takie prościutkie, ostre ilustracje.